Cześć, tutaj ja, Kubix zero jeden i dzisiaj oglądamy satysfakcjonujące rzeczy. Tak, satysfakcjonujące. Inny filmik niż zawsze. No i wiecie. Po pierwsze, trzy sekundy na zostawienie łapki w górę. Raz, dwa, trzy. Okej. Trzy sekundy, nie, dziesięć, mm, pięć sekund na zostawienie subskrypcji łącznie z dzwoneczkiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra. Mam nadzieję, że zostawiliście, a więc teraz nie przedłużam. Zaczynamy oglądać. I a, i nie możecie powiedzieć wow. Jeżeli powiecie, piszcie w komentarzach, w której minucie. Tak, nie? Dobra, to zaczynamy. Nie możemy się w ogóle zdziwić. Tu chyba będzie walizka, o ile mi się wy- nie wydaje. Nie oglądałem. Walizka, a nie wiem, co to było. Już prawie to powiedziałem. Już to powiedziałem. Troszkę przyciszę. Oto. O ja! Co to jest? O! W ogóle wpadnijcie także na mojego Instagrama. Kubix, Kubix zero zero jeden zero jeden. I tam, tam, tam będę pokazywał twarz. Nie, to możecie wpadnąć, wpaść. Okej. Takie jest średnie. Średnie, niezbyt fajne. A tu woda się zamraża. Co? Co? Okej. O, cięcie desek. Co? X D! Nie wiem, co ja bym zrobił, jeżeli bym takiego je-, jego spotkał w sklepie. Mówię wam. Tu jakieś chińskie znaczki. Płyty prawdopodobnie jakieś. Okej.
To nie jest satysfakcjonujące. Mm. Na razie, na razie da się wytrzymać. O. A widziałem to już, tak więc takie średnie. No, taka jakby woda. Okej. Okej, okej, dobra. Nie. Ale taką pracę to, i, i to ja bym chciał, nie? Taką pracę. Hmm. Orka. Nie wiem, czy to dobrze wypowiadam, czy w ogóle to jest orka. Nie. Ale bym to, ale bym dotknął taką orkę właśnie. O, tu jakaś fajna piłka. O, muzyka dobrze się komponuje z tym. Mniam. Tak, mniam, zjadłem. Tu jakiś... Co? Wow! O kurde. Słuchajcie. Właśnie przegrałem. Powiedziałem wow. Co? Co ja zrobiłem? Ojej, no ja przegrałem. Czyli teraz tak naprawdę mogę, mogę już, już mówić wow. Wy nadal nie możecie, chyba że już się zaśmialiście. Mm. Już przegrałem. Wiedziałem. To jest nie do wytrzymania. Nie da się tego wygrać. Nie. No choinka, okej. Tak. Co to? Kwiat jakiś. Niezbyt fajne. Hmm. Takie zwykłe. To jakby włosy się rozczesiwało. To... A i nie oglądałem tego wcześniej. I trochę to wygląda jak jajeczka. Jak jajka jakieś takie mini. Nie, takie dinozaura.
No ładny rysunek, ale nie wiem, co to miało usatysfakcjonować. O, o. Hmm. Okej. Mydło? Mydło? Nie, to... Nie. Okej. To jest papier toaletowy. Bo tak to wygląda. O ja! Wow! Ja już mogę mówić, bo ogólnie już przegrałem, nie? A więc mogę mówić wow. Mniam! Ile czekolady tu było! Co? Okej. Nie wiem, co to jest. Tutaj najprawdopodobniej jakieś, jakieś ciasto, ale nie wiem, czy to jest ciasto. Wow, ale wow, jakie, jakie w ogóle ten, no, rysunek wyszedł taki.
Throw your sticks and your stones, go break all of my bones. You won't make my soul, you can't get to me. And there is no barricade that I can tear away.
Okej.
Fire away, away.
Nie, nie, nie fajne. Niezbyt fajne.
I'm a heavyweight.
Dobra, przyciszę muzykę. Co? Co? Okej. Szkoda, bo tutaj muzyka wszystko ten psuje. Tu chyba będzie walizka, mi się wydaje. Tak. Hmm. Nie, nie fajne. O, tutaj mistrz jedzenia na pałeczkach. Ja kompletnie nie umiem szyć, nie, inaczej jeść na pałeczkach. Okej. Nie mówcie. Ja już wiem, co się tu dzie- dzieje.
No i nie pokazali. Ale naleśniki. Kto by teraz zjadł naleśnika, bo ja tak. To jest jakby kokos, ale jakiś taki miękki. Miękki. Nie, to nie jest kokos. Nie wiem, co to było. Okej. Takie duże pudełka, taki mały kotek. Okej. Tutaj prawdopodobnie cięcie jakiegoś ciasta. Jejku, nie wiem. A ja tak, ja tak czasami sobie oglądam te satysfakcjonujące filmy poza odcinkiem i w każdym muszę być głodny. Nie, to ja zawsze po tych odcinkach jestem głodny. Nie. To jakiś slime? Slime? O ja. I to już będzie zaraz koniec. Hmm. Okej. Dobra, i to jest koniec. Tak, to jest, to jest koniec. A więc widzimy się jutro. Chyba. No. Tak, no chyba tak, nie. A więc wpadajcie na mojego Instagrama Kubix zero jeden zero jeden, gdzie pokażę twarz. A my się już żegnamy. Pa, pa!